Cześć, ja jestem Kat i już którąś minutę próbuję nagrać ten wstęp, bo siadanie przed kamerą, wracanie do Was po takim czasie wydaje się strasznie naturalne. W ogóle mówienie o książkach i bycie w mediach społecznościowych, po tym wszystkim, co się stało, a o czym Wam za chwilę opowiem, wydaje mi się strasznie dziwne i strasznie nienaturalne i strasznie nie na miejscu, ale z drugiej strony tęskniłam za tym, to znaczy tęskniłam za nagrywaniem, tęskniłam za mówieniem do Was o książkach, tęskniłam za wymianą komentarzy, za tym, że w ogóle byliście jakąś taką integralną częścią mojego życia. Mówię, byliście jako Wy widzowie, ale też kanał, w ogóle to wszystko, co się działo wokół książek. No ale żeby wrócić na YouTube'a, co mam w planach, bo stęskniłam się, pomimo tego, że YouTube ma swoje brudne różne zakamarki i niefajne rzeczy się na nim dzieją również, to chciałabym wrócić, ale żeby wrócić, no to musiałabym Wam opowiedzieć tak naprawdę, co się działo, dlaczego mnie nie było, co czytałam w tym czasie, jak mnie nie było, bo książki znowu pojawiły się jako ten element w moim życiu, który trochę to życie ratował. To znaczy książki dały mi odskocznię od tego, co działo się w moim życiu, a łatwe to nie było. Także zacznijmy może od tego, co się działo. Tak jak widzieliście, ostatnie filmy i tak jak Wam mówiłam, były nagrane z wyprzedzeniem. Te filmy, które ostatnio oglądaliście, to znaczy, które pojawiały się w październiku i w listopadzie, były nagrane we wrześniu i na początku października. Ponieważ miałam świadomość tego, że zacznie się remont. Remont już miałam długo zaplanowany, to znaczy on był z zaskoczenia, ale był zaplanowany, już zresztą o tym kiedyś na kanale mówiłam. W czerwcu spadł nam sufit w dużym pokoju, więc jakby siłą rzeczy coś trzeba było z tym zrobić. Została podjęta decyzja o generalnym remoncie, o wiecie, wymianie instalacji, po prostu wszystkiego, taki totalnie generalny remont na kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt lat, po prostu żeby już było zrobione tak jak należy. No i ten remont zaczął się faktycznie dwunastego października, weszli panowie, zaczęli robić kipisz, rozgardiaż, straciłam możliwość nagrywania, więc to, co nagrałam wcześniej, to widzieliście na kanale. Tylko jak się okazało, ten kipisz i rozgardiaż to był dopiero początek moich problemów, ponieważ tydzień, półtora tygodnia po tym, jak ten remont się zaczął, moja mama zaczęła się kiepsko czuć. Zaczęła kaszleć, zaczęła mieć jakieś takie objawy astmatyczne, no zwalałyśmy to na remont związany, wiecie, znaczy na kurz związany z remontem, pył i tak dalej. Potem zaczął ją boleć kręgosłup i to nie był taki ból typowy, to znaczy ona i tak miała problemy z kręgosłupem, dyskopatię na wielu w ogóle poziomach, no ale to nie był taki ból typowy, on nie przechodził. Ale oszczędzę Wam jakby całej tej historii, wszystkich diagnoz i tak dalej. Morał tej historii był taki, że poszłyśmy na R T G, okazało się, że z kręgosłupem jest na tyle w porządku, na ile może być w porządku przy ogólnym stanie zdrowia, natomiast coś jest z płucami. Także końcem października byłyśmy na tym R T G, wiecie, potem Wszystkich Świętych, problemy z dostaniem się do szpitali, no bo COVID, bo tu pacjenci e, covidowi, tutaj ktoś z zaskoczenia, tutaj lekarz nie przyjmuje, tutaj to, tutaj tamto, ten oddział zamknięty, tamten zamknięty. Jeden lekarz, drugi, piąty, tego Wam oszczędzę. W każdym razie e, zrobiliśmy prywatnie tomograf komputerowy, e, no i okazało się, że faktycznie ten guz na płucach jest, nie jest to mały, jakiś tam przypadkowy, tylko już całkiem rozwinięty, że tak powiem. Potem była wizyta na onkologii w, w szpitalu, gdzie usłyszałam od lekarza, gdzie ja w ogóle, ja nie jestem typem osoby, który się kłóci z lekarzami. Ja w ogóle, wiecie, kładę uszy po sobie i generalnie staram się, żeby ten lekarz pomógł, bo wiem, jakby zna się na rzeczy. Usłyszałam od lekarza, bo to była taka sytuacja, że tomograf był robiony chyba piątego listopada, wizytę u lekarza mieliśmy szóstego listopada, nie było opisu tego badania. Było badanie na płytce, natomiast nie było opisu, bo na opis trzeba czekać tam do dwóch tygodni. Powiedziałam o tym lekarzowi, na co od lekarza usłyszałam, nie chciało się zaczekać dwa tygodnie, więc jakby wtedy się zagotowałam, ryknęłam na tego lekarza. No i jak zobaczycie zaraz, o, co, co będę mówić dalej, no to nie, nie można było czekać dwa tygodnie. W każdym razie, jak pojawił się ten wynik tomografu, lekarz ten właśnie z onkologii stwierdził, że właściwie przyjdźcie sobie panie za tydzień, bo nam się nie śpieszy. Nic nie chciał tak naprawdę zrobić, zlecić żadnych badań, nic. Dzięki pomocy mojej przyjaciółki i jej rodziny udało nam się dobić do lekarza we Wrocławiu, do specjalisty z Centrum Chorób Płuc, tam do ordynatora, który jak zobaczył wyniki tego tomografu, no to zdecydował o właściwie natychmiastowym przyjęciu mamy na oddział. No i tak zawieźliśmy mamę do szpitala dziesiątego listopada i to był ostatni raz, kiedy ją widziałam. Bo dwudziestego czwartego listopada, czyli dokładnie dwa tygodnie później, dostałam telefon, że mama zmarła. I możecie mi uwierzyć, że świat po prostu się zawalił. To był ten moment, w którym ja straciłam wiarę totalnie we wszystko, a jednocześnie jakby musiałam się trzymać i, i, i jakby dalej ogarniać całą tą rzeczywistość, no bo zostałam sama, tak? Jakby nie kompletnie sama, bo mam rodzinę i tak dalej. Jak widzicie, też nie jestem u siebie w domu, nie dorobiłam się nagle e, skośnych dachów, tak to się nazywa, spadów. E, w każdym razie, no nie jestem u siebie, remont jeszcze trwa, remont się nie skończył, jestem przygarnięta po prostu tutaj e, przez rodzinę, której jestem bardzo za to wdzięczna. E, no ale tak, ale świat się zawalił, więc e, jakby z jednej strony książki były tą odskocznią, a z drugiej strony no nie wyobrażałam sobie powrotu do mediów społecznościowych i wiecie, opowiadania Wam z wielkim entuzjazmem o najlepszych książkach roku, o najgorszych książkach roku, robienia jakichś durnych challenge'y. No, siłą rzeczy rozumiecie, że to kompletnie nie było gdzieś tam w, w mojej świadomości w ogóle zdolność do tego. No ale gdzieś pomału przychodzi ten moment, że trzeba. To znaczy, może nie tyle, że trzeba, bo ja nie czuję przymusu znikąd, żeby wrócić do gadania o książkach, natomiast sama chcę. To jest taki przymus wewnętrzny, bo, bo książki były tym znowu tym elementem, który znowu mi bardzo pomógł. Książki są ze mną w tych najgorszych momentach w życiu, w tych, w których ja naprawdę potrzebuję odskoczni od rzeczywistości. Książki mi to dają. W związku z czym wiem, że dla wielu z Was też to ma taki charakter terapeutyczny, czytanie, czy też oglądanie w ogóle YouTube'a. No więc w takim wewnętrzno-zewnętrznym poczuciu obowiązku trochę do Was wracam, ale faktycznie po prostu tęskniłam za tym, żeby, żeby siąść po prostu z Wami, pogadać o książkach, jak widzicie, w zdecydowanie innej formie niż do tej pory. Nie pisałam sobie żadnego scenariusza, nie układałam sobie punkt po punkcie, co bym chciała o której książce powiedzieć, dlatego zaraz się będę posiłkować jeszcze notesem, który gdzieś tu z tyłu zostawiłam, bo spisuję wszystkie książki przeczytane, nie sposób byłoby mi spamiętać, co czytałam dokładnie od października, jak mi się to podobało.
Więc zaraz do tych książek przejdziemy. Chciałabym jeszcze, zanim do tych książek przejdę, bo ten film już i tak będzie bardzo, bardzo długi, bo trzy miesiące wrap-upu to jest dość sporo do zrobienia, ale chciałam Wam podziękować za wszystkie wyrazy wsparcia, za wszystkie uściski wirtualne, wszystkie osoby, które do mnie pisały. Naprawdę bardzo Wam dziękuję, bo to może nie było takie realne wsparcie, w sensie nikt ze mną nie siedział, ale miałam tą świadomość, że jesteście gdzieś tam, czekacie na mój powrót, życzycie mi dobrze, trzymacie kciuki, więc, więc bardzo Wam za to dziękuję. No ale teraz jakby przechodząc do tej bardziej pozytywnej części tego filmu, pogadajmy sobie o książkach. Książki, które przeczytałam we wrześniu, to było po pierwsze Brulion Bebe Bittner Małgorzaty Musierowicz, bo tutaj miałam takie założenie, że jesienią chcę czytać Jeżycjadę. I faktycznie sporo tych tomów Jeżycjady przeczytałam, tylko że w międzyczasie pojawiła się, pojawiły się obostrzenia kolejne związane z, z zamknięciem bibliotek i tak dalej, więc siłą rzeczy nie mogłam dokończyć tego challenge'u, nie mogłam też go nagrywać ze względu na okoliczności, więc może w przyszłym roku do tego wrócę, ale na przykładzie tej książki, a teraz zresztą potem wpadły Noelka, Pulpecja, co jeszcze czytałam? Dziecko Piątku, Nutrię i Nerwusa, Córkę Robrojka i chyba na tym skończyłam. To już były książki październikowo-listopadowe. Na tych książkach już wiem, że Jeżycjada dzisiaj to nie jest to samo, co Jeżycjada kiedyś. To znaczy dzisiaj te schematy mnie męczyły, nudziły, to nie było takie odkrywanie zupełnie nowego świata. Mimo tego, że to był powrót do czegoś, co znałam i lubiłam, to nie był to taki przyjemny powrót, jakiego oczekiwałam. Więc na razie ten challenge związany z Jeżycjadą uważam trochę za niewypełniony, natomiast pewne wnioski i tak mi przyszły, że tak powiem, do głowy po, po lekturze tych kilkunastu tomów, więc na razie na nich poprzestanę. Potem w październiku przeczytałam Zamianę. To jest taka historia, w której wnuczka i babcia zamieniają się życiami, w pewnym sensie zamieniają się stylem życia, sposobem, miejscem zamieszkania i w ogóle. To jest książka autorki Współlokatorów. Współlokatorzy, jak pamiętacie, nie do końca mi się podobali, Zamiana była w porządku. Dzisiaj nie opowiem Wam ze szczegółami, jak dokładnie ta książka się kształtowała, więc to nie była książka wyjątkowa, natomiast w momencie czytania nie czułam się nią tak zmęczona jak Współlokatorami. Potem przeczytałam Babkę z zakalcem, przeczytałam, bo przesłuchałam, nawet już nie pamiętam, Alka Rogozińskiego. Było ok, ale nie byłam jakoś szczególnie zaangażowana. Potem było The Falling in Love Montaż. To była książka, która bardzo mi się podobała, historia queerowa, dwie dziewczyny, które w pewnym sensie udają związek, chociaż to nie jest związek udawany. To znaczy one na początku tej relacji ustalają sobie punkt końcowy. One wiedzą, że wraz z zakończeniem wakacji ta ich relacja się po prostu rozpadnie, a cała książka jest w pewnym sensie takim montażem różnych scen, tak jak w filmach romantycznych. I w ogóle do, do filmów romantycznych książka też się bardzo mocno odnosi jakby treścią, bohaterki o tym rozmawiają, oglądają filmy, chodzą na randki zainspirowane tymi filmami, więc ten wątek filmowy jest tutaj mocno zaznaczony. Kolejna rzecz, którą przeczytałam, to też miała być książka do filmu, czyli Czerwień Rubinu Kerstin Gier.
Pierwszy tom trylogii czasu. Tutaj miałam zamiar czytać książki niedoceniane, niedocenianą fantastykę, właściwie niedocenianą, ale wskazaną przez Was, bo to nie są książki nieznane. Natomiast w ostatnim czasie o nich ucichło, książki stały się w ogóle białymi krukami, ciężko było je kupić, nie było jakichś dodruków i tak dalej, i tak dalej. Ja trafiłam na egzemplarz w bibliotece. Podobało mi się. To, to nie była taka książka, żebym po prostu zachwycała się, jak ona była wspaniała w kreacji świata, bohaterów, czegokolwiek. Natomiast nie była zła, więc gdzieś tam moje doświadczenie jest pozytywne, natomiast może nie na tyle pozytywne, żebym chciała czytać kolejne tomy, jakoś bardzo mocno się zachwycać. Skoro mówię Wam o tej książce teraz, to znaczy, że i, i nie widzieliście tego filmu z niedocenia, niedocenianymi książkami, to znaczy, że ten pomysł gdzieś tam trafił do kosza. To znaczy, oczywiście będzie taki film, będą kolejne niedoceniane książki, natomiast no, nie będzie już, już tam tego tytułu, po prostu wybiorę sobie po prostu inne książki. Dalej, Gwiazdka pełna życzeń Klaudii Bianek, drugi tom dylogii świątecznej. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, o czym była. To znaczy, gdzieś mam, miałam wrażenie w momencie czytania i tak sobie to odnotowałam, że pierwszy tom podobał mi się bardziej, natomiast nie jestem w stanie powiedzieć, o czym był tom drugi. Kolejna książka, którą przeczytałam i która nie jest Jeżycjaną, bo próbuję tutaj przeskakiwać na liście, to już mamy listopad. Banda z Burej, część druga, Magdaleny Witkiewicz. No to, to są książki dla dzieci, więc tutaj nie oczekiwałam absolutnie żadnych zachwytów, żadnych tutaj, wiecie, pościgów, wybuchów, innych tego typu rzeczy. Troszkę większe oczekiwania miałam w stosunku do kolejnego tytułu, czyli do pięćdziesięciu twarzy Tindera. Pojawił się drugi tom tej książki, właściwie druga książka tej autorki, również dotycząca Tindera, więc chciałam ją przeczytać, no ale stwierdziłam, że najpierw zapoznam się z tym, z tym pierwszym tomem, z tą pierwszą częścią. No i niestety, a może stety, dobrze, że się zapoznałam, bo już wiem, że tego drugiego tomu czytać nie chcę. To jest taki parafilozoficzny bełkot, trochę Tindera w tle, trochę wulgaryzmów. Ja tam niczego ciekawego dla siebie nie znalazłam. Ani interesujących historii, ani jakiegoś wglądu w specyfikę osób korzystających z Tindera. Także mam wrażenie, że zamysł był może ciekawy, może po prostu idący w kontrowersję, w tą popularność kontrowersji, natomiast nie dla mnie. Z kolejną książką również wiązałam bardzo duże oczekiwania. To była książka Moja siostra morduje seryjnie. Miałam ją na radarze od bardzo długiego czasu. Widziałam, że za granicą po prostu wszyscy się nią zachwycają. Z mojej strony zachwytów nie ma. To jest generalnie historia, w której jedna siostra sprząta bałagan po drugiej siostrze, bo ta druga siostra morduje swoich chłopaków. Morduje facetów, z którymi się spotykała, a ta pierwsza siostra przyjeżdża i sprząta, że tak powiem, miejsce zbrodni, wiecie, pozbywa się zwłok, doczyszcza wszystko i tak dalej. Koncept jest fajny, ale sposób, w jaki ta książka jest napisana, dla mnie był totalnie antyklimaktyczny. Jakby od razu wiedziałam, co się będzie działo i jednocześnie to było tak dziwne, że to nie było interesująco dziwne, tylko takie odpychająco dziwne. Może w ten sposób Wam to wytłumaczę. No, zachwytów z mojej strony absolutnie nie ma.
Następna lektura to był Nieodgadniony. To Wam mówiłam w filmie z książkami, które chciałabym przeczytać, o których zapomniałam, że chciałam je przeczytać, że właśnie Nieodgadniony był na mojej liście. W końcu się z nim zapoznałam, podobało mi się, mam ochotę na kolejne tomy, natomiast nie jest jakiś taki absolutny zachwyt, to znaczy pamiętam z grubsza, co się w tej książce działo, ale dzisiaj ze szczegółami Wam jej nie opowiem. A jeżeli nie opowiem Wam po miesiącu ze szczegółami o książce, którą czytałam, to znaczy, że nie była jakaś super wybitna. Kolejna książka, za którą się zabrałam, to był Nieboszczyk sam w domu Alka Rogozińskiego i to był już ten moment, kiedy potrzebowałam książki na oderwanie, książki, która mnie odciągnie od tego, co się działo w rzeczywistości. To była dobra książka do oderwania, ale jednocześnie nie do końca, bo ja nie byłam w stanie jej tak docenić, bo nie byłam się w stanie tak w nią zaangażować. Na marginesie, jeśli słyszycie jakieś dziwne dźwięki i szczekanie, Tobi jest piętro niżej i wypruwa sobie, że tak powiem, płuca, pewnie ktoś przyjechał. E, nieważne. W każdym razie kolejny tytuł, Gambit Królowej. Zabrałam się za głośną, hypowaną książkę. Wtedy Diana z Instagrama Bardziej Lubię Książki opowiadała o tej książce, robiła klub czytelniczy. Ja się na ten klub zamierzałam w pewnym sensie, bo miałam zamiar przeczytać książkę i wziąć udział w dyskusji. Niestety rzeczywistość miała względem mnie inne plany. Książkę przeczytałam, podobała mi się. To jest dobra książka dla osób, które nawet nie znają się kompletnie na szachach, nie lubią ich i tak dalej. Ale jednocześnie te wszystkie sceny pojedynków szachowych, rozgrywek dla mnie były trochę nużące, bo o ile pierwsza, druga była ciekawa, to trzecia, czwarta, kolejna i te mistrzostwa potem były po prostu no, nieciekawe do śledzenia, bo jak ktoś nie zna się na szachach, to nie ma pojęcia, wiecie, co znaczą te wszystkie ustawienia, roszady, poszczególne zagrania i dlaczego jakby w danym momencie jest taki, taka kulminacja emocji. Jak ktoś w to nie gra, no to nie wie, czy się spodziewać wygranej, przegranej, co to znaczy to ustawienie i tak dalej. Więc książka była ok, rozumiem to, że teraz jest jakiś taki szał na nią, natomiast nie jest to jakaś taka zupełnie wybitna pozycja, która by mnie porwała. Potem ewidentnie potrzebowałam takich lekkich i przyjemnych książek, więc przeczytałam oba tomy To nie jest do diabła Love Story. W momencie czytania było ok, dzisiaj nie pamiętam, jak się nazywali główni bohaterowie, a to chyba znaczy, że książka nie była jakaś szczególnie wybitna. Potem przeczytałam dwanaście randek na gwiazdkę, podobny koncept co ten Blind Dates, czyli dziesięć randek w ciemno, takie to miało chyba tłumaczenie w Polsce, tylko dziesięć randek w ciemno, czy też ten Blind Date to jest bardziej młodzieżówka, natomiast dwanaście randek na gwiazdkę to jest książka, no obyczajowa, powiedziałabym, dla dorosłych. Bohaterka idzie na różne randki z aplikacji randkowej po to, żeby spotkać kogoś przed świętami. Koncept jest bardzo zbliżony, co tam, co właśnie te, ten Blind Dates, dziesięć randek w ciemno. W związku z tym bardzo przewidywalne, bardzo takie niezobowiązujące, ale takiej książki wtedy potrzebowałam, więc dla mnie w tamtym momencie była ok. Dzisiaj pewnie już jak trochę się otrząsnęłam, to nie byłaby aż tak mm, potrzebna mi w tym momencie, natomiast w tamtym była ok.
Następna lektura, tutaj bardzo się wkręciłam, bardzo mi się podobało, to Cud, Miód, Malina Anety Jadowskiej, nowa jej książka Ród Koźlaczków, Wiedźmy, bardzo mi się podobało. Mimo tego, że to jest forma, której zazwyczaj nie lubię, bo to są krótkie opowiadania zebrane w jeden, w jeden tom, no to bardzo mi się podobało, byłam zaangażowana i faktycznie taka książka była mi wtedy potrzebna. I wtedy też z automatu sięgnęłam po Dynię i Jemiołę, czyli po też zbiór opowiadań, ale chyba sprzed dwóch lat. Tutaj już takich zachwytów nie było, chociaż bardziej kojarzyłam bohaterów, bo w Cudzie, Miodzie i Malinie mamy jeden ród, jednych koźlaczków, którzy są, którzy są dla mnie nowymi bohaterami, natomiast w Dyni i Jemiole bohaterki, bohaterowie z innych książek, z innych serii Jadowskiej, więc tamtych znałam, wiedziałam mniej więcej, czego się spodziewać. I ostatnia książka, którą przeczytałam w listopadzie, to była Zaginiona Księga Bieli, Cassandra Clare, drugi tom serii o Maleku, bez jakichś większych zachwytów. Przeczytałam, bo przeczytałam, natomiast y, mam wrażenie, że to już nie jest ten świat Nocnych Łowców, w który ja się wgryzłam na samym początku, który ja tak pokochałam na samym początku. Niby ci sami bohaterowie, niby te same realia, ale coś się zmieniło. Nie wiem, czy się zmieniło w moim odbiorze, czy może w tłumaczeniu książek, bo teraz inne wydawnictwo wydaje i tak dalej. Może tutaj na tym polu. W każdym razie bez jakichś większych zachwytów. No i ostatnie książki to te oczywiście przeczytane w grudniu. Pierwsza z nich to Heartstopper Volume trzy, czyli trzeci tom komiksu Alice Oseman. Oczywiście pełen zachwyt, pełna uroczość. I to jest ten tom, w którym pojawiają się już trudniejsze tematy, dobrze ograne jak na formę, w której zostały ograne. Potem This Winter, Alice Oseman, no taka, taka nowelka uzupełniająca całe uniwersum, dopowiadająca pewną historię bohaterów. Nie musiała się pojawić, ale też dotyka jakichś tam istotnych tematów, więc dla fanów uniwersum, dla fanów Alice Oseman i jej bohaterów tak, generalnie niekoniecznie. Potem Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein, kolejna książka, którą miałam na liście książek, które miałam przeczytać, ale o nich zapomniałam. Nie było zachwytu, nie podobał mi się klimat, nie do końca wiedziałam, o co w tej książce chodzi i na pewno nie byłam w nią tak zaangażowana, jak mogłam i chciałabym być. Potem Listy pełne marzeń Magdy Witkiewicz i to jest tak, fragment jakby tych listów, to znaczy opowiadanie, które zainspirowało autorkę do powstania tej całej książki, pojawiło się wcześniej w jakimś tam, w jakiejś antologii, jak się nie mylę, w jakimś zbiorze opowiadań. I to niestety widać, to znaczy widać, gdzie była ta esencja, gdzie było dopowiedzenie tej historii. Dopowiedzenie nie jest nieudane, ale to nie jest jedna z moich ulubionych książek Magdy. Była dobra, bo była lekka, miła. W tym momencie, w którym ją czytałam, po prostu takiej lektury potrzebowałam. Natomiast nie jest to książka taka, wiecie, najwyższych lotów. Kolejna książka to I Szczęśliwego Nowego Roku, która w pewnym sensie jest uzupełnieniem takiego małego uniwersum stworzonego przez Holly Bourne. Holly Bourne to jest autorka, którą możecie kojarzyć z um, Czy jestem już normalna i tak trudno jest kochać, czy i jak trudno jest kochać i jeszcze jednej książki. Nie pamiętam tytułu, czytałam wszystkie, podobały mi się, były fajne. No i w tym trzecim tomie bohaterki spotykają się ponownie, te przyjaciółki, bo poprzednie książki dotyczyły każda innej przyjaciółki, jej historii. Teraz w tym ostatnim tomie, powiedzmy w tej połówce, spotykają się wszystkie.
W pewnym sensie jest to zamknięcie ich losów, w pewnym sensie otworzenie kolejnego rozdziału, natomiast nie była to książka potrzebna. To nie było coś, co by mnie jakoś szczególnie porwało, zachwyciło, żebym była jakaś wciągnięta. Raczej po prostu przeczytałam, bo miałam pod ręką tak naprawdę. Kolejne siedem grudniowych książek łączy jeden element wspólny, mianowicie są to książki, które czytałam, bo potrzebowałam czegoś miłego, lekkiego, niezobowiązującego, jakiejś takiej fajnej, otulającej historii. No i tak przeczytałam dwa tomy Landona i Shay, Brittany C. Sherry. Podobało mi się, ale nie było wybitne. To nie będzie książka, której jakoś będę myśleć nocami. Pojawiają się w niej bohaterowie z poprzedniej książki tej autorki, która wyszła w Polsce i zabijcie mnie, ale nie pamiętam tytułu. Zaczynają mi się te wszystkie książki zlewać po prostu w jedną całość. W każdym razie to jest mniej więcej to samo grono znajomych, przyjaciół, bohaterów widać nawzajem, w, jakby przeplatają się po prostu pomiędzy książkami, na pewno wiecie, o co mi chodzi. Fajna książka, fajna dwie książki, właściwie jedna historia, natomiast bez jakiegoś takiego większego szału. Potem książka Kirsty Mosley, zastanawiałam się nad imieniem. Chłopak, dla którego straciłam głowę. Kiedyś czytałam Chłopak, który zakradał się do mnie przez okno tej autorki. Kiedyś to była jedna z moich ulubionych młodzieżówek, potem zdałam sobie sprawę z tego, jak bardzo jest nielogiczna i generalnie nie jest najlepszą po prostu książką. No ale gdzieś tam sentyment pozostał. Stwierdziłam, że spróbuję z inną książką tej autorki. Było fajne, było w pewnych momentach nieprzewidywalne, natomiast nie jakieś takie bardzo wybitne. Dalej, Na zawsze, ale z przerwą, Taylor Jenkins Reid, autorka Siedmiu mężów Evelyn Hugo i Daisy Jones and the Six. Na zawsze, ale z przerwą to jest jej pierwsza książka, ukazuje się w Polsce niechronologicznie, bo jako trzecia, natomiast czuć w tekście, że to nie jest jeszcze doświadczona autorka. Także ja bym nie stawiała tej książki akurat na jednej półce z Siedmioma mężami czy z Daisy Jones and the Six, bo to trochę inny kaliber, inny sposób konstruowania bohaterów, inny sposób konstruowania historii. Nie tak powiedziałabym dobry i na poziomie, natomiast do przeczytania było ok. No i trzy ostatnie książki właśnie z tej siódemki to są książki Mony Kasten, Save Me, Save You i Save Us. W końcu przeczytałam i muszę Wam powiedzieć, że bardzo, bardzo, bardzo mi się podobało. Do tego stopnia bardzo mi się podobało, że jak kończyłam jeden tom, to już ściągałam z Legimi następny, żeby mieć na podorędziu, żeby móc czytać dalej, bo po prostu bardzo się zaangażowałam w, w tą historię, bo to jest fajna młodzieżówka, która ma schematy, enemies to lovers i tak dalej, skomplikowane przyjaźnie, skomplikowane relacje rodzinne, szara myszka i trochę bad boy, ale nie ma toksycznych elementów, a przynajmniej ilość tych toksycznych elementów w skali całej serii jest bardzo niewielka. Także te proporcje są w fajny sposób zachowane i naprawdę przyjemnie mi się czytało. No i ostatnia książka, o której dzisiaj dwa słowa, bo nie ostatnia, za którą zabiorę się w grudniu, ponieważ dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest dwudziestego szóstego grudnia, więc na pewno jeszcze jakaś książka do końca roku wpadnie, natomiast jakby nie chcę dłużej zwlekać z nagrywaniem, ponieważ mam trochę rzeczy do ponagrywania na styczeń, też trochę chcę nadgonić pracę w związku z tym wszystkim, co się działo, w związku z tym o kolejnych książkach, które przeczytam w tym miesiącu, na pewno Wam jeszcze opowiem w podsumowaniu stycznia.
bo zawsze tak robię, końcówka grudnia przechodzi na styczeń, końcówka każdego miesiąca, to co przeczytam po nagraniu jest już w kolejnym miesiącu, logiczne. W każdym razie siedem odcieni miłości, czyli siedem opowiadań polskich autorek dotyczących miłości, różnych odcieni. Niestety do mnie nie trafiło. Ja się mocno męczyłam, opowiadania nie są moją ulubioną formą, a tutaj ani temat, ani forma, ani styl tych opowiadań, ani pomysł nawet na nie w większości przypadków nie przypadł mi do gustu, więc nie będzie to na pewno moja ulubiona książka tego roku. O tych ulubionych książkach oczywiście jeszcze sobie porozmawiamy niedługo, o tych trochę mniej lubianych również sobie porozmawiamy. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj ktoś jest, mam nadzieję, że ktoś mnie jeszcze ogląda po tej przerwie, że troszeczkę chociaż czekaliście, tęskniliście. Dajcie znać, co czytaliście w ostatnich tygodniach, jakie książki Wam się podobały najbardziej, jakie premiery, nie wiem, zbliżają się, albo jakie były i które ja przegapiłam być może, bo ostatnio jestem trochę wyrzucona na boczny tor, jeśli chodzi o nadrabianie tych, powiedzmy, zaległości czytelniczych i śledzenie nowości. Także tyle ode mnie dzisiaj, mocno chaotycznie, ale nie będę tego ciąć szczególnie, żeby było naturalnie, żebyście po prostu widzieli, że wracam do Was jeszcze może nie w tej najlepszej swojej formie, ale bardzo się staram. To tyle na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!